Za nami czwarta edycja turnieju z cyklu Grand Prix Tarnobrzega i Powiatu Tarnobrzeskiego w tenisie stołowym. Organizowane w miejsce amatorskiej ligi zawody cieszą się niezmienną popularnością. W zakończonej właśnie odsłonie udział wzięło szesnaście drużyn.
Stanęliśmy na wysokości zadania i z przeniesionego terminu lutowego musieliśmy to rozegrać już teraz, bo, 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 bo później nam termi-, terminy nie pozwolą, żeby rozegrać cały, cały cykl. Frekwencja jest całkiem, całkiem cały czas taka sama, można powiedzieć, dwie nowe drużyny się zgłosiło, które nie brało w ogóle udziału do tej pory w, w, w tych turniejach Grand Prix. Wiadomo, niektóre drużyny się wykruszyły, bo organizowaliśmy na szybko ten turniej, że tak powiem, i a no terminowo nie dało się spiąć wszystkiego. Jeśli byłoby wszystkie drużyny, które były do tej pory, plus te nowe dwie, to mielibyśmy rekord na tym Grand Prix, byłoby osiemnaście, ale a tak mamy szesnaście i, i też się cieszymy, bo jest cztery grupy po cztery drużyny. Wszyscy sobie dobrze pograją.
Przy stołach do tenisa walczą drużyny dwu-, trzy- lub czteroosobowe podzielone na grupy. W ramach jednego meczu zespół rozgrywa pojedynek deblowy i dwa singlowe. Wywalczone punkty zliczane są do rankingu indywidualnego i drużynowego.
System rozgrywek tego jest taki, można powiedzieć, innowacyjny, z tego względu, że zaczyna się meczem deblowym, a potem tylko dwie, dwa pojedynki indywidualne i gra się do trzech wygranych meczy. Debel i dwa pojedynki singlowe. Za zwycięstwo trzy zero jest trzy punkty, natomiast za dwa jeden jest dwa punkty. Drużyna wygrana otrzymuje, przegrana jeden. Także drużyna może wygrać wszystkie pojedynki w grupie, a nie musi być pierwsza, co jest takie dziwne, ponieważ wygrać dwa pojedynki po trzy zero i dwa jeden, a ci mają dwa razy po trzy zero, to jest także też takie dla nas było zaskoczenie, no ale taki system sobie organizator wymyślił.
W rywalizacji może wziąć udział każdy bez względu na wiek, płeć czy stopień niepełnosprawności. Jak podkreśla sędzia główny zawodów, mecze rozgrywane z osobami poruszającymi się za pomocą wózków rządzą się dodatkowymi zasadami.
Nie może piłka wychodzić na bok stołu podczas serwisu, musi wychodzić na koniec stołu. To jest jedno. Natomiast jeżeli wózkarz, co można, no rakietkę ma prawie że na stole, to piłka po odbiciu wznosząca jest od razu odgrywana na stronę przeciwnika. Natomiast jeżeli stoi zawodnik na nogach, czy w pierwszej strefie, to jest w granicach metr od stołu, czy dwa metry od stołu, to zanim ta piłeczka do niego doleci, to jest dużo więcej czasu No i dlatego z takim wózkarzem, osobą niepełnosprawną, nie jest tak prosto grać.
Kolejna edycja Grand Prix zaplanowana jest na dwudziestego trzeciego marca. Mimo iż będzie to już piąta odsłona turnieju, to nadal można dołączyć do rywalizacji.
Turnieje są otwarte, wszystkie te jeden sześć drużyny mogą się zgłaszać. Wiadomo, że w tym ostatnim zagra osiem najlepszych. Punkty się zbiera przez wszystkie sześć Grand Prix, także te, które się zgłoszą na te piąte, szóste, no to wiadomo, po, tylko żeby pograć, bo, bo szanse na to, żeby zakwalifikować się do ósemki już będą bardzo znikome, aczkolwiek nie niemożliwe.
Po czterech edycjach w klasyfikacji drużynowej prowadzi pierwsza drużyna Stempartu ze Stalowej Woli przed Marcze Team i pierwszym zespołem sandomierskiego Salusa. Rankingowi indywidualnemu przewodzi Artur Czech z Marcze Team przed reprezentantami stalowowolskiego Stempartu Stanisławem Wodką i Szczepanem Górecznym.